Dzisiaj jest szóstego maja i jest to szósty dzień wyzwania majowego, czyli jak mówić do kamery. Przy okazji chciałabym życzyć wszystkim maturzystom, którzy piszą dzisiaj podstawy angielskiego, połamania rąk, nóg, piór i czego tam jeszcze, co by im dobrze poszło. Niestety nie mogę nagrywać w tak pięknych warunkach jak wczoraj, bo wieje tak tragicznie, że się nie da. Ale wracając do wczorajszego odcinka, to chciałabym kontynuować temat nauki w Stanach Zjednoczonych i dostawania się na uniwersytety. Więc dzisiaj opowiem Ci o tym, jak wygląda proces składania dokumentów na uczelnię, dlatego że dzisiejsi maturzyści nie mają szans, prawie nie mają szans na to, żeby studiować w Stanach Zjednoczonych na jesieni dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dlaczego? Bo musieliby złożyć dokumenty tak naprawdę na początku tego roku. Luty, luty, marzec chyba są ostatnie terminy. System składania dokumentów aplikacyjnych na uczelnię w Stanach Zjednoczonych jest podzielony na, można powiedzieć, dwa etapy. Mówimy tu o tych lepszych uczelniach, dlatego że junior colleges, no to można się zapisać dziś i jutro zacząć naukę, ale to inna bajka. Jeżeli mówimy o uniwersytetach, o tych lepszych, ale nie tylko, mają dwie fazy. Pierwsza faza to jest Early Admissions i ten, te, te terminy składania dokumentów to jest przeważnie pierwszego listopada, może tak późno jak piętnastego listopada. I to są osoby, które już przed świętami przeważnie będą wiedziały, czy się dostały, czy nie. Wiąże to się z bardzo konkretną rzeczą, mianowicie takie osoby, które się dostaną, podpisują list intencyjny, że tą naukę zaczną na tej uczelni, że będą, że się na tą uczelnię zapiszą. Więc jest to takie zobowiązanie, można powiedzieć, kontrakt. Jeśli zaś chodzi o normalne podania, oni mają terminy późniejsze. Jest to bodajże pierwszy, piętnastego grudnia, czyli miesiąc później. I potem drugi termin, trzeci termin to jest przeważnie styczeń, połowa stycznia, połowa lutego. Czasami będą mieć też czwarty nabór i to wtedy jest połowa, połowa marca. Ale im później się składa, tym jest mniejsza szansa na to, że student, że uczeń się dostanie na uczelnię. Jest jeszcze druga rzecz, a mianowicie studenci potencjalni, jak dostają list, dostają również informacje o warunkach finansowych. Studenci, którzy są bardzo dobrzy, mają bardzo dobre wyniki w nauce, mogą, nie muszą, ale mogą dostać pakiet ze stypendium, żeby zachęcić tego studenta, żeby studiował na tej konkretnej uczelni. Im później składa się podanie o przyjęcie, tym jest mniejsza szansa na to, że dostanie się takie stypendium na podstawie wyników. Ale jest jeszcze drugi rodzaj stypendiów, a to są stypendia związane ze sytuacją finansową. Są one rozdawane zarówno przez uczelnie, ale również są tego typu stypendia w ramach pomocy rządowej w Stanach Zjednoczonych, ale to nie jest dostępne dla studentów zagranicznych. Jeśli zaś chodzi o koszt studiowania, no to roczny koszt samego czesnego wynosi od, i tutaj strzelam, bo to się zmienia, powiedzmy piętnastu tysięcy dolarów za rok do czterdziestu trzech, niektóre uczelnie nawet mają pięćdziesiąt tysięcy lub prawie pięćdziesiąt tysięcy czesnego za rok. Do tego trzeba dodać koszt książek i innych materiałów oraz koszt życia, co na takiej uczelni jak Stanford, Harvard, Yale może wynosić nawet osiemdziesiąt tysięcy rocznie dolarów, żeby nie było. Po szybkiej kalkulacji wychodzi, że jest to odpowiednio więcej. Mówimy tutaj, no, lekką ręką trzysta tysięcy złotych rocznie. Nie dla wszystkich jest to możliwe. Oczywiście mówimy o osobach, które nie dostały żadnego wsparcia finansowego od uczelni. No dobra, to tego byłoby tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro!